Prace przy jednej z najważniejszych inwestycji drogowych powiatu płockiego wkraczają w kolejny etap. Mowa o budowie ronda w Białej. Pod koniec marca drogowcy zamkną skrzyżowanie dla ruchu. To bardzo ważna inwestycja, która w zdecydowany sposób poprawi bezpieczeństwo, zaznacza starosta płocki.
Zdecydowanie, jeżeli chodzi o nasze funkcjonowanie, inwestowanie w powiecie płockim, to kwestie dotyczące rozwoju czy poprawy stanu dróg są najważniejsze, ponieważ z jednej strony jest to szansa na taką stymulację, jeżeli chodzi o kwestie rozwojowe, ale przede wszystkim jest to dbałość i poprawa bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Jedną z najważniejszych i największych inwestycji, jaką realizujemy, to właśnie budowa ronda w Białej, które teraz wejdzie właśnie w taki kluczowy etap. Od połowy marca prawdopodobnie te prace ruszą już bardzo mocno. Będziemy chcieli, aby w najbliższym czasie te główne działania inwestycyjne w tym obszarze wykonać, tak aby jak najszybciej rondo oddać do użytku, aby mieszkańcom żyło się bezpieczniej, a wiemy, że było to jedno z najbardziej kolizyjnych skrzyżowań zarówno w powiecie płockim, ale też i dotyczące mieszkańców samego Płocka.
Prace prowadzone są na odcinku dróg powiatowych Parzeń-Kamionki i Stara Biała, granice miasta Płocka z drogą powiatową Srebrna Draganie. Jeszcze w marcu drogowcy planują całkowite zamknięcie dla ruchu. Przygotowane będą objazdy.
Już za chwilę przystąpimy do bardzo poważnych robót, między innymi do zabezpieczenia gazociągu wysokiego ciśnienia i w związku z tym i jeszcze innymi robotami towarzyszącymi będziemy zmuszeni do zamknięcia ronda i wyznaczenia objazdów. Przede wszystkim w Kamionkach już nie będzie można skręcić w lewo, tylko dalej drogą wojewódzką 540 do ronda w Sikorzu, następnie drogą 559 do Srebrnej i dalej do Płocka przez Maszewo. Jesteśmy na etapie też uzgadniania objazdów, jeśli chodzi o komunikację miejską, także chcemy przygotować całą inwestycję tak, aby uciążliwości dla mieszkańców i dla wszystkich korzystających z tego miejsca były jak najmniejsze.
Na czas zamknięcia tego odcinka drogi policja zapowiada dodatkowe patrole i apeluje do kierowców, by zwracali uwagę na znaki drogowe.
Wiemy, że w drugiej połowie marca skrzyżowanie zostanie całkowicie zamknięte dla ruchu wszelkich pojazdów, oczywiście poza pojazdami budowy. Apelujemy do wszystkich kierowców, aby wyjeżdżali odpowiednio wcześniej, żeby uniknąć nerwowych sytuacji na drogach, stosowali się do objazdów wyznaczonych, które będą przedstawiane na znakach informacyjnych. Policjanci będą obejmować większym nadzorem rejon tej budowy.
W ramach prac skrzyżowanie ulic Kordeckiego i Sienkiewicza przejdzie modernizację. Powstanie rondo, poszerzone zostaną drogi, będą również ciągi pieszo-rowerowe, a także chodniki.
To rozwiązanie nie dość, że jest bardzo technicznie dobre, to jeszcze wizerunkowo bardzo dobre rozwiązanie. Większość ludzi, większość mieszkańców, z którymi rozmawiam, się cieszy z tego. No oczywiście jakieś wyjątki są niezadowolone, ale no, takie życie. Trzeba po prostu iść na pewne kompromisy, żeby rozwijać świat, żeby tworzyć postęp i żeby tworzyć świat piękniejszy.
Inwestycja będzie kosztowała ponad 7 milionów złotych. Ponad 5 milionów to dofinansowanie z Polskiego Ładu. Zakończenie prac planowane jest do sierpnia. Powiat płocki rolnictwem stoi. Dyskusja o problemach i rozwiązaniach, które mogą pomóc, była głównym punktem spotkania z rolnikami z terenu Małej Wsi.
Chcemy przedstawić nasz program działania, chcemy pokazać to, co planujemy w najbliższym czasie realizować na terenie powiatu płockiego, zarówno pod kątem inwestycji, ale też i pod kątem tych programów społecznych, ponieważ mamy ich bardzo dużo moim zdaniem, jak Działaj Lokalnie, jak wsparcie KGW, próba zawiązania Związku Kół Gospodyń Wiejskich Powiatu Płockiego, wspieranie druhów strażaków, czy też jakiejkolwiek inicjatywy, którą realizują mieszkańcy w powiecie płockim.
Problemów, z jakimi borykają się rolnicy, jest dziś bardzo dużo, zaznacza prezes Krajowej Rady Izb Rolniczych.
Oczekują, iż jaka jest sytuacja, to na dzisiaj, co mogą i także chcą słuchać, jaka jest ich perspektywa bycia. Co ich czeka w przyszłości, bo to jest bardzo ważne i trzeba im te wskazówki jakieś w pewnym sensie z tej wiedzy, którą posiadamy, jakieś im to próbować sprzedać. To, co wiemy, to co na dzisiaj, bo oni tej wiedzy nie za bardzo mają. Dostają często różne sprzeczne informacje z różnych stron, a tu jest, staram się robić tak, to mówić o tym obiektywnie, jak jest, jakie ryzyka są, co można zrobić, co powinniśmy poprawić i temu to właśnie służy.
Takie spotkania są potrzebne, zaznacza wójt gminy Mała Wieś.
Rolnicy, mieszkańcy jesteśmy atakowani informacjami z różnych źródeł, natomiast rozmowa osobista, bezpośrednia daje możliwość, umożliwia zadanie pytań i bezpośredniego kontaktu. O tym, że można zrezygnować z samochodów, z telefonów, to każdy wie. Natomiast niestety rolnictwo jest bardzo ważne. Nie można zrezygnować z żywności, z jedzenia. I powinniśmy wszyscy dbać o rolników, o rolnictwo, o to, co jest przed nami.
Podobne spotkania w najbliższych miesiącach planowane są w kolejnych gminach powiatu płockiego. Słupno jest kolejną gminą, która dołączyła do lokalnej grupy działania Razem dla Rozwoju Ziemi Płockiej. To szansa na rozwój, a także większe możliwości w pozyskiwaniu środków zewnętrznych, zaznacza starosta płocki.
Lokalna grupa działania to jeden z takich instrumentów, dzięki któremu lokalne społeczności mogą skorzystać ze środków unijnych. My już funkcjonujemy od wielu lat na terenie powiatu płockiego. Dzięki temu Udało się zmodernizować dużo, jeżeli chodzi o obszar infrastruktury takiej publicznej, ale też wiele przedsiębiorstw z tego skorzystało, czy organizacji pozarządowych. Dzisiaj cieszy mnie ta informacja, która pochodzi właśnie z gminy Słupno, że gmina Słupno podjęła taką decyzję na ostatniej sesji Rady Gminy, aby przystąpić do naszej lokalnej działania. Jest to bardzo dobry moment, ponieważ teraz tworzymy strategię, lokalną strategię rozwoju na ten nowy okres programowania i przygotowujemy się do wdrażania nowych środków, które będą dotyczyły trzech sektorów, bo taka jest idea LGD, która łączy sektor publiczny, sektor prywatny i sektor społeczny i będziemy chcieli wspierać bardzo ciekawe i cenne inicjatywy właśnie z tych obszarów.
Nowe stowarzyszenie skupia 9 gmin z powiatu płockiego. Oprócz Słupna jest to Bielsk, Bodzanów, Bulkowo, Drobin, Mała Wieś, Radzanowo, Wyszogród oraz Brochów i Młodzieszyn z powiatu sochaczewskiego.
Dlatego cieszę się bardzo, że mogę brać udział w LGD, które jest pod patronatem starosty płockiego stworzone i jest to dla nas jakby też znak na to, znak nowych czasów, że wiele się zmienia wkoło też w samorządach i dzisiaj można powiedzieć, że gmina Słupno ma bardzo dobre relacje, jeżeli chodzi o powiat i chciałbym, żeby było tak dalej.
Efektem współpracy jest m.in. planowana budowa ścieżki rowerowej, która połączy Cekanowo i Miszewko-Strzałkowskie.
Można powiedzieć, że to początek takiej inwestycji, ponieważ kilka miesięcy temu z panem wójtem Marcinem Zawadką, dzięki też wsparciu radnego powiatowego Stefana Jakubowskiego, udało nam się podpisać porozumienie dotyczące wspólnej realizacji bardzo potrzebnej, no tu na terenie gminy Słupno inwestycji, czyli budowy ścieżki Miszewko-Słupno. Teraz jesteśmy na etapie projektowym. Środki dotyczące projektowania przekazała nam gmina Słupno. My za chwilę wyłonimy wykonawcę i będziemy chcieli też ustalić wspólny harmonogram dalszych prac.
Środki na projekt ścieżki pochodziły z budżetu gminy Słupno. O środki na jej budowę powiat płocki wspólnie z gminą mają ubiegać się z zewnętrznych źródeł.